Witajcie wikingowie i tarczowniczki! Najnowsza aktualizacja do Valheim, Bog Witch, wprowadziła wiele zmian. Pojawiają się między innymi nowe narzędzia, nowe umiejętności i potężne mikstury, które całkowicie zmienią podejście do rozgrywki. Zacznijmy nasz przegląd od nowej handlarki, Wiedźmy. Przedstawicielkę szarłów znajdziecie w jej chacie na bagnach. Jak w przypadku pozostałych kupców, istnieje dziesięć miejsc, w których może się pojawić. Eksplorujcie bagna lub ich wybrzeża, aż na mapie pojawi się ikona kociołka. To znak, że na nią trafiliście. Uwaga dla bardziej niecierpliwych, z pomocą konsoli możecie znaleźć jej dokładną lokalizację albo przywołać ją w dowolnym miejscu. Asortyment Wiedźmy odblokowuje się wraz z postępami w grze. Znajdziemy u niej szeroką gamę nowych przedmiotów, od składników do mikstur, przez narzędzia, aż po przyprawy, które umożliwią nam przygotowanie nowych posiłków. Uczt. A skoro o gotowaniu mowa, to w grze doszło do kuchennych rewolucji. Pojawiły się nowe stanowiska rzemieślnicze, czara miodna i blat przygotowawczy. Przy pierwszym stanowisku znajdziemy wszystkie przepisy na bazy do mikstur, a dzięki specjalnym składnikom od wiedźmy przygotujemy tonik Ratatoska, miód pitny wytrzymałości trola, miód pitny berserków, miksturę przeciw ukąszeniom, lany Vananidir, wywar zwierzęcych szeptów oraz miód pitny lekkiego kroku. Eliksir miłości stanowi wyjątek i jako jedyny nie jest przygotowywany przez gracza. Znajdziemy go w asortymencie wiedźmy. Więcej o nim już za chwilę. Blat przygotowawczy służy do patroszenia ryb, tworzenia przynęt oraz dań wymagających pieczenia w piecu. Przy nim znajdziemy także przepisy na uczty, czyli dzika łąkowego pieczonego w całości, półmisek przysmaków z Czarnego Lasu, przysmak mieszkańca bagien, sycący gulasz górskiego drwala, piknikowe ciasta z równin, grzybową selekcję z krainy mgieł, miskę delikatesów z ziem popiołów i dar żeglarza. Tych wyjątkowych posiłków nie można jeść bezpośrednio z ekwipunku. Zamiast tego uczty serwowane są z pomocą tacy, którą można zakupić u wiedźmy. Każda uczta oferuje dziesięć porcji zrównoważonego posiłku, a jego czas trawienia wynosi aż pięćdziesiąt minut. Pamiętajcie, jeśli zniszczycie napoczętą ucztę, wszystkie pozostałe porcje znikną bezpowrotnie. Dzięki tacy serwować można również inne posiłki, które następnie możemy zjeść bezpośrednio ze stołu. To jeszcze nie koniec rewolucji, bowiem gotowanie stało się nową umiejętnością. Rozwiniemy ją poprzez pieczenie na ruszcie i przygotowywanie posiłków oraz uczt. Im wyższy poziom umiejętności, tym szybciej przygotujemy posiłek, wzrośnie szansa na uzyskanie dodatkowej porcji, a nasza taca wolniej się zużyje. Podobnie działa druga nowa umiejętność – rzemiosło. Biegłość w rzemiośle wpłynie na szybkość tworzenia przy stołach warsztatowych, zużycie młotka oraz zwiększy szanse na uzyskanie dodatkowego przedmiotu. Poziom tej umiejętności podniesiemy budując i wytwarzając przedmioty. Warto wspomnieć o nowej możliwości tworzenia pięciu przedmiotów naraz. Wystarczy przytrzymać klawisz Shift. Trzecią nową umiejętnością jest rolnictwo. Im wyższy poziom, tym większe szanse na dodatkowe plony. Zmniejszy się zużycie grabi i zwiększy promień działania kosy, której trzon zakupimy u wiedźmy. Dzięki temu nowemu narzędziu praca rolnika nie będzie już tak żmudna. Rolnictwo podniesiemy zbierając na przykład maliny, czy uprawiając ziemię oraz sadząc i zbierając plony.
Zadziała nawet sadzenie trawy w tym samym miejscu. W aktualizacji nie zapomniano o asortymencie rodzeństwa handlarzy. U Haldora pojawiły się obręcze do beczek, które pozwalają na... Tak jest! Tworzenie beczek! Nowy pojemnik pomieści nieco więcej niż standardowa drewniana skrzynia. Natomiast Hildir rozszerzyła swoją ofertę o nową suknię, tunikę i słomiany kapelusz, które w zestawie dają bonus plus dwadzieścia pięć do umiejętności rolnictwa. Pewnie zastanawiacie się, skąd wziąć na to wszystko złoto. Z pomocą przyjdzie eliksir miłości. Po jego wypiciu zaczniemy wydzielać feromony trola, zwiększając szansę na pojawienie się go w naszej okolicy. Rośnie też szansa na jego wyższy poziom. Dzięki strategii wabienia troli szybko się wzbogacimy. Zwabione trole można też użyć do siania zamętu. Uwaga! Eliksir działa jedynie na obszarze Czarnego Lasu. Skoro jesteśmy przy temacie walki, to warto wspomnieć o nowym wydarzeniu. Czujesz ciarki na plecach? Nowy najazd upiorów i duchów trafia do puli wydarzeń po pokonaniu kościoszlamu. W końcu jest nowy sposób na zdobywanie łańcuchów. Znacząca zmiana dotknęła również pelerynę z piór. Zniknęła właściwość wyższego skakania, którą teraz zapewnia nam miód pitny lekkiego kroku. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej aktualizacji. A jeśli chcecie poznać więcej szczegółów o nowych miksturach, mechanikach czy strategiach, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Niech wasza przygoda w świecie Valheim trwa w najlepsze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.